Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Mówię do Państwa w dniu dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i chciałabym odczytać notyfikację o neutralności Polski w nowym porządku świata. Notyfikacja ta została przesłana do ambasady do, i do konsulatu niemieckiego w celu przekazania do prezydenta Niemiec oraz do y, pani Ursuli von der Leyen, która jest przewodniczącą Komisji Europejskiej. Ten tekst zostanie najpierw odczytany w języku polskim, a następnie w języku angielskim. Proszę o przesyłanie w świat tej informacji, ponieważ świat i inne państwa powinny wiedzieć, w jakiej sytuacji Polacy się znajdują oraz co jest dla nas dobre. W obecnej sytuacji, kiedy grożą nam rozbiory, najlepszą opcją, uważam, jest właśnie wejście w stan neutralności. Teraz czytam. Do Jego Ekscelencji Holgera Machnicke, konsul generalny Republiki Federalnej Niemiec w Krakowie. Szanowny Panie Konsulu, wypełniając rzetelnie społeczną funkcję prezydenta elektorskiego Rzeczypospolitej Polskiej, mam zaszczyt i obowiązek zwrócić się do Pana w celu przekazania poniższej notyfikacji do prezydenta Republiki Federalnej Niemiec, Jego Ekscelencji Pana Franka Waltera Steinmeiera oraz do obywatelki Niemiec pani Ursuli von der Leyen, pełniącą, pełniącej funkcję przewodniczącej Komisji Europejskiej. Działając w interesie ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu procent Polaków nie mających de facto prawa do kandydowania do Sejmu, nie posiadając swoich przedstawicieli w polskim rządzie, bo prawo do kandydowania do polskiego Sejmu przysługuje w praktyce tylko partiom politycznym, które to partie w praktyce nie reprezentują interesów narodu polskiego, lecz reprezentują interesy zagranicznych firm, lobbystów i korporacji. Informuję, iż Polska nie wejdzie w skład europejskiego superpaństwa federacyjnego. Nie jesteśmy na to gotowi, ani warunki naszego życia społeczno-polityczno-gospodarczego, a w szczególności nasze wzorce kulturowe i przywiązanie Polaków do swojej tożsamości i do utrzymania suwerennego narodowego państwa polskiego na to nie pozwalają.
Polska od czasu transformacji po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku znajduje się w permanentnym kryzysie politycznym, gospodarczym, kulturowym i dyplomatycznym. Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że do tej pory nie została w Polsce przeprowadzona lustracja sędziów, co spowodowało i nadal powoduje regres cywilizacyjny w polskim życiu społeczno-polityczno-gospodarczym. Sędziowie swoimi działaniami skutecznie zablokowali i nadal blokują społeczeństwu polskiemu dostępu do władzy we własnym kraju. W praktyce sędziowie zablokowali w Polsce demokrację. Ponadto sędziowie w Polsce nie są zdolni ani gotowi, by osądzać w ramach europejskich standardów prawnych, gdyż w swoich orzeczeniach często nie uznają godności człowieka. Bardzo często nie uznają oni podstawowych praw obywatelskich wynikających z polskiej konstytucji. Skazują ludzi za poglądy polityczne oraz niszczą swoimi wyrokami polskich przedsiębiorców, likwidując w ten sposób wolną konkurencję. Demokracja europejska opiera się na prawie, ale sędziowie w Polsce nie wiedzą, co to jest prawo. Wejście Polski przy obecnym zdemoralizowanym stanie sądownictwa do sfederalizowanego europejskiego superpaństwa pogłębiłoby i wzmocniłoby niespotykany w skali światowej terroryzm sądowy wobec Polaków, a w konsekwencji wyniosłoby totalitaryzm. Niemcy z pewnością to rozumieją, bo sami przeżyli takie czasy zarządów Hitlera. Przed Polską stoi ogromne zadanie przeprowadzenia reformy sądownictwa, ustabilizowania gospodarki i finansów publicznych oraz ułożenia poprawnych, przyjaznych stosunków z sąsiadami. Przed Polską stoi to ważne zadanie. Będziemy dążyć do tego, aby Polska stała się państwem neutralnym, dążącym do pokoju, współpracującym na równych zasadach ze wszystkimi innymi państwami świata. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to będziemy dążyć do wypracowania formuły kooperacji Polski z superpaństwem europejskim, w tym z Niemcami, na zasadach podobnych do Szwajcarii.
która w swej polityce zagranicznej, pomimo że jest państwem o gwarantowanym statusie neutralności, jest członkiem O N Z, kooperuje z O B W E, uczestniczy w programie Partnerstwa dla Pokoju, w Partnerstwie Euroatlantyckim, posiada swoją własną armię, a wkrótce prawdopodobnie stanie się również i członkiem NATO. Kwestia dalszej przynależności Polski do NATO musi być jeszcze rozważona. Pozostając poza obszarem sfederalizowanego superpaństwa europejskiego, Polska zachowa status suwerennego państwa narodowego chronionego prawem międzynarodowym do samostanowienia narodów. W tym zachowa autonomię podatkową, fiskalną, monetarną, gospodarczą, własną strategię handlową, nadzór i władztwo nad zasobami naturalnymi jako własnością narodu polskiego. Pozostając poza obszarem sfederalizowanego superpaństwa europejskiego. Chcemy wierzyć, że zarówno Niemcom, jak i Komisji Europejskiej oraz wszystkim naszym sąsiadom leży na sercu utrzymanie w środku Europy pokoju, dialogu i współpracy. A w związku z tym liczymy, że przedstawiona koncepcja Polski w nowym porządku świata spotka się z pozytywnym jej przyjęciem i jej akceptacją. Będziemy wdzięczni wszystkim państwom świata za wyrażenie poparcia dla neutralnego statusu naszego państwa Rzeczpospolita Polska. Jednocześnie informuję, iż naród polski w obliczu braku legitymizacji do rządzenia em, aktualnych, wybranych niedemokratycznie w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Polsce władz oraz braku legitymizacji tych władz, które zostaną wybrane w Polsce na jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w kolejnych niedemokratycznych i dyskryminujących obywateli wyborach, w których de facto uniemożliwia się Polakom indywidualne kandydowanie do Sejmu, co jest niezgodne z polską konstytucją, to naród polski, suweren państwa polskiego, w takim przypadku ma prawo do sprawowania władzy bezpośredniej, to jest w oparciu o artykuł czwarty polskiej konstytucji, co niniejszym czynię. Podpisana Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, w dniu dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Łączę do konsula niemieckiego e, pozdrowienia z wyrazami szacunku.